Lilia Wilczyńska, witam Państwa. Właśnie trwa najgorętszy okres przed świętami Bożego Narodzenia. Sprzątamy, szykujemy smakołyki, a zwłaszcza robimy zakupy. Wszędzie tłok, ścisk, pełno ludzi. Nosimy ciężkie torby z zakupami, płacimy za zakupy, dźwigamy torby z zakupami, wyciągamy portfel i tak w kółko. Nasze działania stają się wręcz rutynowe, aż do momentu, gdy nagle zadajemy sobie pytanie, gdzie jest nasz portfel? I właśnie między innymi o tym, jak uniknąć tego typu przykrych zdarzeń, będziemy rozmawiać z moim i Państwa gościem, młodszym aspirantem Anettą Potrykus. Znajdujemy się na zakupach. Jakie najczęściej wówczas mogą spotkać nas zagrożenia?
No przede wszystkim musimy się strzec przed kieszonkowcami, a żeby tutaj dobrze się jednak zabezpieczyć przed taką kradzieżą, zwłaszcza w tym okresie przedświątecznym, musimy pamiętać, że pieniądze, dokumenty, rzeczy dla nas wartościowe chowamy zawsze do wewnętrznych kieszeni, na przykład w marynarce czy w kurtce. Natomiast jeżeli chcielibyśmy gdziekolwiek indziej schować, to na pewno są to miejsca nieodpowiednie, gdyż zewnętrzna kieszeń w kurtce to jest szansa dla kieszonkowca, a tego przecież byśmy nie chcieli. Kolejną sprawą, jeżeli trzymamy tutaj nasze dokumenty, pieniążki, karty kredytowe w torebce czy w jakiejś reklamówce, to pamiętajmy, żeby tą torebkę nieść przed sobą, z przodu, żeby wszystko było widoczne, żebyśmy mieli to na oku, żeby nie doszło do jakiejś niechcianej kradzieży. Pamiętajmy również, że jeżeli chowamy kluczyki od samochodu, to ten samochód należy przede wszystkim zamknąć i włączyć też alarm, jeżeli jest, a kluczyki również chowamy do wewnętrznej kieszeni, natomiast nie chowajmy jej w zewnętrznej kieszeni, gdyż tam, jeżeli ukradnie nam ją kieszonkowiec, ukradnie nam te kluczyki kieszonkowiec, no to wtedy możemy pożegnać się również nawet z samochodem.
Często jest tak, że gdy idziemy robić zakupy, to przed takimi centrami handlowymi lub w ogóle potrzebujemy jakiejś większej gotówki. Najczęściej pobieramy ją wówczas z bankomatu. Co wtedy? Czy złodzieje obserwują nas? Czy to jest niebezpieczne w tym momencie, jeżeli wyciągamy pieniążki i schowamy je gdzieś, nie wiem, do torebki, nie zamkniemy, nie zabezpieczymy?
Można tutaj mówić również, że przestępcy tutaj też posunęli się krok do przodu, bo próbują nawet okradać nas właśnie przy pomocy tutaj kart kredytowych, które my posiadamy. Dlatego jeżeli zauważymy, że w miejscu, w bankomacie, gdzie wkładamy kartę kredytową, jest jakaś nakładka, to już powinno wzbudzić naszą czujność i nie wkładajmy tam karty. Natomiast jeżeli wpisujemy PIN, to absolutnie zasłońmy ten PIN nie tylko przed osobami, które stoją za nami, ale również nawet z góry, które by patrzyły, bo czasami zdarza się, że złodzieje montują tam takie mini kamery, których my nie zauważymy, natomiast dostęp do naszego konta będą już mieli właśnie za pośrednictwem tego PIN-u. Także tego też należy przestrzegać i pamiętać o takim bezpieczeństwie.
Często też bywa tak, jak już mówiłam na początku, że niesiemy ze sobą torby pełne zakupów i tych toreb jest często bardzo dużo, ale coś tam po drodze chcemy jeszcze kupić, podchodzimy do kasy, kładziemy je gdzieś z boku, wyciągamy portfel, zostawiamy go czasami bez opieki. Czy to też jest taka okazja, która, można powiedzieć, czyni złodzieja?
No tutaj musimy pamiętać, że nie możemy zapominać o naszym portfelu, gdyż nawet nasze statystyki wskazują na to, że jednak podczas okresu świątecznego jesteśmy troszeczkę zabiegani, roztargnieni, chcemy jak najwięcej kupić w jak najkrótszym czasie, wiadomo, że po jak najlepszej cenie, ale zapominamy o bezpieczeństwie, zapominamy o portfelu. Czasami płacąc przy kasie po prostu go tam zostawiamy, a potem mamy takie, powiedzmy, zgłoszenia kradzieży tego portfela, gdzie jednak w trakcie postępowania, które prowadzimy, wychodzi na to, że zapomnieliśmy i go zostawiliśmy. Niemniej jednak osoba, która znajdzie taki portfel, obowiązek ma zwrócić go do osoby, do której on należy. Jeżeli nie mamy pewności, jak to zrobić, zawsze można przyjść na policję i te dokumenty oraz portfel oddać. My go zwrócimy na pewno takiemu właścicielowi.
Czyli Aneto, reasumując, wybieramy się na zakupy, zanim się wybierzemy, to musimy pamiętać o najbardziej podstawowych rzeczach.
Czyli o naszym bezpieczeństwie, o tym, że pieniądze i portfel trzymamy blisko siebie w wewnętrznych kieszeniach marynarki, a jeżeli trzymamy cokolwiek w naszych torebkach na zewnątrz, to też to pamiętamy, żeby te torebki mieć przed sobą. A w przypadku bankomatu musimy być bardzo ostrożni, czujni, no i przede wszystkim nie pokazać nikomu tego naszego PIN-u do karty bankomatowej.
Coraz modniejsze stają się zakupy przez internet. Tam nie ma kolejek, tam nie ma ścisku, tłoku, to znaczy, że jest bezpiecznie?
No tutaj powinno być bezpiecznie, niemniej jednak zdarzają się oszustwa i tutaj musimy bardzo uważać na osoby, które sprzedają nam różne przedmioty przez internet. Przede wszystkim wybierajmy sklepy, które są wiarygodne, które się tym już zajmują i nie ma na nich tutaj jakichś skarg, uwag i wiemy, że klienci są zadowoleni. A jak to sprawdzić? Najlepiej sprawdzać, jeżeli sklep ma komentarze, jakąś czy też funkcjonuje, to sprawdzić, ile czasu funkcjonuje, no i co jest zawarte w tych komentarzach. Jeżeli na przykład kupujemy to na aukcjach internetowych, to jeżeli jest bardzo mało komentarzy, to już powinniśmy być czujni i raczej zwrócić na to uwagę. Przede wszystkim też patrzymy, jakie są to komentarze. Jeżeli komentarze są negatywne, to już tym bardziej mamy do czynienia z kimś, kto być może nie jest wiarygodny i warto jednak tutaj się zabezpieczyć poprzez to sprawdzenie i może nawet zmienić tutaj ofertę tego kupującego i po prostu gdzie indziej kupić, gdzie będziemy bezpieczni.
Przyjeżdżając na zakupy, przyjeżdżamy często samochodami, zostawiamy je na parkingach, przed sklepem lub w innych miejscach. Co zrobić, żeby nie okazało się, że gdy wychodzimy z sklepu z zakupami, nie można znaleźć naszego samochodu?
No przede wszystkim pamiętajmy, że wychodząc z samochodu powinniśmy go zamknąć i sprawdzić zamek, czy jest zamknięty faktycznie. Jeżeli mamy alarm, to oczywiście go włączyć, ale również absolutnie nie zostawiajmy na wierzchu właśnie jakiegoś radia, które da się wyciągnąć, jeżeli drzwi byłyby otwarte, czy też mówimy o CB radiu. Nie zostawiajmy takich rzeczy tak, żeby tutaj nie skusić jakiegoś złodzieja, tak, żeby nasz samochód nie był za chwilę tutaj gotowy do naprawy, no bo w tym momencie możemy się liczyć z tym, że zostanie zbita szyba i będziemy ponosili tylko i wyłącznie straty. Jeżeli mówimy o zamknięciu drzwi, no to również, jeżeli ich nie zamkniemy, zapomnimy, bo będziemy w biegu wykonywali te zakupy, no to również to może się przyczynić do tego, że zostanie ten samochód nam skradziony, także to też jest bardzo ważne. Jeżeli jednak wyjeżdżamy na święta i wybieramy się w tę podróż na przykład pociągiem, czy jakimś autokarem, czy jakoś po prostu się z kimś umawiamy, że się zabieramy całą rodziną jeszcze innym samochodem, a nasz pojazd zostaje w domu, to również należy go zamknąć, zabezpieczyć, włączyć alarm i jeżeli mamy garaż, to oczywiście zamknąć go w garażu. No i też powiadomić tutaj sąsiadów i inne osoby, czy też z rodziny, która zostaje na miejscu, żeby tam czasem zajrzeli do nas i zobaczyli, czy wszystko w domu jest dobrze.
A gdy już wybierzemy się w taką podróż, to o czym musimy pamiętać, żeby bezpiecznie dojechać w dane konkretne miejsce?
No przede wszystkim powinniśmy sprawdzić stan dróg, bo teraz są takie komunikaty, gdzie są drogi przejezdne, gdzie są nieprzejezdne i tą podróż zaplanować już od początku do samego końca. Jeżeli wiemy, że mogą być utrudnienia, to wyznaczmy sobie już jakieś trasy objazdowe. Natomiast przede wszystkim powinniśmy wyjechać znacznie wcześniej, też samochodem przygotowanym. Czyli jeżeli jeszcze nie zdążyliśmy wymienić tych opon na zimowe, no to jest naprawdę już nawet dość późno, ale lepiej to zrobić przed takim wyjazdem z rodziną, niż potem się martwić, jak my dojedziemy, bo jednak jazda na takich oponach letnich jest naprawdę znacznie utrudniona i wręcz niebezpieczna. Po drugie, przede wszystkim stan techniczny, żeby ten samochód nam gdzieś się nie zepsuł po drodze, żebyśmy dotarli na te święta, na tą Wigilię na czas. Czyli to trzeba zaplanować też wcześniej, sprawdzić, zrobić przeglądy, jeżeli jest to możliwe.
No i wyjechać też w miarę możliwości dużo wcześniej niż planowaliśmy i też robiliśmy to na przykład w poprzednim roku. Gdyż na drogach zdarzają się korki, zdarzają się stłuczki, kolizje, a nawet wypadki drogowe. No a wtedy po prostu czekamy, aż droga się udrożni i będziemy mogli pojechać dalej. Po co się denerwować? Potem chcąc nadrobić ten stracony czas, będziemy próbowali jechać szybciej. To również może się skończyć dla nas bardzo niebezpiecznie. Więc pamiętajmy o tym, że większość z nas posiada taki telefon komórkowy i zawsze ktoś, kto siedzi obok pasażera, czy też z tyłu na tylnym siedzeniu, może wykonać telefon do rodziny i powiadomić, że chwilę się spóźnimy, bo taka sytuacja wystąpiła na drodze.
Dziękuję Ci bardzo Anetto za te kilka cennych wskazówek. Ja mam nadzieję, że Państwo poświęcą trochę więcej czasu w tym natłoku spraw na to, żeby jednak zwrócić uwagę na swoje bezpieczeństwo i tego Państwu przede wszystkim życzymy, żeby te święta były nie tylko pogodne i radosne, ale przede wszystkim bezpieczne.